Wszystkie wydałyśmy fortunę na produkty przeciwzmarszczkowe, które za każdym razem nas rozczarowywały. Ale teraz istnieje efektywny sposób pozbycia się oznak starzenia, który sprawi, że będziesz wyglądać młodziej w krótkim czasie. Ageless Wonder to niesamowity system odmładzający skórę twarzy, który pobudza i wzmacnia mięśnie, unosi, napina i ujędrnia skórę, sprawiając, że wyglądasz o wiele młodziej w kilka chwil. Ageless Wonder to urządzenie opracowane i przetestowane przez międzynarodowy zespół lekarzy, naukowców i ekspertów. Kilka minut dziennie wystarczy, aby twarz wyglądała o kilka lat młodziej. Kremy i balsamy działają tylko na powierzchni skóry, za to niesamowita technologia Ageless Wonder wysyła delikatne impulsy elektryczne w głąb skóry, stymulując mięśnie twarzy i zmuszając je do skurczów. To jak ćwiczenia dla twarzy. Możesz zobaczyć i poczuć, jak nauka działa na twoją korzyść, odmładzając skórę. Rezultaty są niewiarygodne. Panie z naszej grupy testowej zauważyły, że mięśnie twarzy są ujędrnione i wzmocnione, skóra jest sprężysta i napięta, zmarszczki są zredukowane, opuchlizna i worki pod oczami zniknęły, krążenie zostało poprawione, a skóra wokół oczu stała się gładsza. Obserwuj, jak program postarzający sprawi, że ta trzydziestoletnia kobieta będzie wyglądać na sześćdziesięciolatkę. Zwróć uwagę na lewą stronę, bez kuracji. Kontur jest rozmyty. Po prawej ta sama twarz po użyciu Ageless Wonder, zapewniającego wyostrzenie konturu twarzy i młodzieńczy wygląd. Ageless Wonder jest łatwe w użyciu, po prostu naciśnij włącznik i rozpocznij lifting twarzy bez operacji. Zarówno kobiety, jak i mężczyźni zobaczą niesamowite rezultaty. Możesz używać Ageless Wonder w każdym wieku, aby powstrzymać i odwrócić widoczne oznaki starzenia. Podobne urządzenia stymulujące mięśnie mogą kosztować krocie. Możesz także wydać dużo pieniędzy na kuracje kosmetyczne dające krótkotrwałe efekty. Zadzwoń już teraz i zamów Ageless Wonder za jedyne trzysta dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. W opakowaniu znajdziesz wszystko, co trzeba, żeby wyglądać młodziej. Generator impulsów mięśniowych, dwie końcówki aplikacyjne, sześć podkładek impulsowych, kroplomierz odporny na stłuczenie do nawilżania podkładek, praktyczny klips na pasek, dwie baterie, instrukcję obsługi i pluszową saszetkę na akcesoria. Dodatkowo otrzymasz opaskę, dzięki której będziesz mogła wykonywać inne czynności, używając w tym samym czasie zestawu Ageless Wonder.